Witam. W tym krótkim poradniczku dowiecie się, jak prosto, szybko i przyjemnie zrobić prosty fotomontaż. Co zabawniejsze, zrobimy to w Paincie, potem w Photoshopie. Nie należy traktować tego bardzo poważnie, to tylko zabawa, a nie profesjonal. Do tego celu potrzebujemy aparatu, komputera i statywu. Statyw musi być pierońsko stabilny, tak żeby przy wciskaniu spustu migawki nie drgało milimetr. To zajebiście ważne. W aparacie najlepiej włączyć samowyzwalacz, nawet jeśli zdjęcie robi ktoś inny, a także wszystkie nastawy takie jak migawka, ostrość, przesłona, balans bieli były na manualu. Ok. Ustawiamy wszystko i pstrykamy se fotki. Wgrywamy je do kompa, otwieramy, najlepiej w dwóch paintach. Obieramy jedno. Dziubdziamy białymi kwadratami czy czymkolwiek białym, jak widzicie. Filmik jest nieco przyspieszony, bo inaczej znieślibyście jego z nudów. Otwieramy kolejny obrazek i znowu dziubdziamy do bólu. Tutaj też zdeczka przyspieszamy, co by się lepiej wyrobić. Potem wciskasz kontrol A i zaznaczasz to, co na screenie. To też jest zajebiście ważne. Następnie klikasz kontrol C i przełączasz do drugiego painta i tu kontrol V i O. Otwieramy ostatni obrazek. Wracamy do naszego cudactwa, kontrol C, kontrol V i kwadracik i gotowe. Zapisujemy sobie na dysku i szpanujemy przed lachonami. Żartuję, żeby nie było. Śliczne, czyż nie? Teraz zrobimy to samo w Photoshopie, i to nawet szybciej. Otwieramy wszystkie obrazki. kontrol A, kopiuj wklej jeden do drugiego. Wybieramy konkretnie to narzędzie i obrysowujemy ludzika. Oczywiście ja to tak na szybko robię, należy to dokładniej o wiele robić. W to pole wpisujemy od piętnastu wzwyż. To płynne przechodzenie warstw niweluje widoczność klejenia. Wybieramy nowa warstwa przez wycinanie i ukrywamy lub usuwamy starą warstwę. To samo należy powtórzyć z trzecim obrazkiem. Jasna sprawa, że obrazków może być dowolna ilość. Wadą tej metody jest taka, że jedna postać nie może nachodzić na drugą. I gotowe, teraz zobaczmy sobie porównanie Painta z Photoshopem. Photoshop, Paint, Photoshop, Paint. Tu widać, że płynne przechodzenie jest potrzebne. Dziękuję za uwagę i do widzenia.